Karkie, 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 chodźcie, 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 chodźcie. Karkie, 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 karkie. Chodźcie, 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 chodźcie. Karkie, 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 karkie. Chodźcie, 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 chodźcie. Karkie, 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 karkie. Chodźcie, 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 chodźcie. No. Siema, uciekinierki. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy się z Wami. Chciałam specjalnie tutaj dziewczyny zaprze-, znaczy zawołałam do korytka, bo jeszcze miały, ale one na przysmaczki to zawsze sobie pójdą i się skuszą na coś takiego świeżego, chociaż to samo mają, <laughs> troszkę w innej postaci, bo mokrej, ale jak coś innego to lecą. Dobrze, dzisiaj będzie o kurkach, tak? I zahaczymy takich dziesięć powodów, dlaczego warto mieć kury na siedlisku. Od czego zaczynamy? No wiadomo od czego. Co było pierwsze, jajko czy kura? <laughs> Nie, nie, może nie to. Chodzi o punkt numer jeden, czyli o to, że macie dostęp do jajek swoich własnych, świeżutkich, e, które nie są przemysłowo kury, nie są hodowane, e, nie są karmione sztucznymi pas-, paszami, tylko tym, co wy im dacie. Więc jednym z głównych założeń naszych, czyli Marcina i mnie na siedlisku, którym, e, no, założyliśmy, to było właśnie podstawa jedzenie, żeby mieć swoje, e, i pierwszymi zwierzątkami, które u nas były, właśnie były kurki. E, mogłoby się wydawać takim laikom, którzy nigdy, e, nie zajmowali się hodowlą kurek, że jajko, a jajko, o sorry dziewczyny, co to za różnica? A jednak jest zasadnicza.
Takie jajka od kur hodowanych właśnie e, tak jak my, na pastwisku, co mają dostęp cały czas do trawy, do robaczków, do słońca, co jest bardzo istotne. Ten skład jajka bardzo się różni.
No i oczywiście własnej, niemieszanej paszy. O tym zrobimy prawdopodobnie odcinek w następnym tygodniu, bo coś nas bardzo mocno zdziwiło i chcemy, chcielibyśmy porównać w sposób techniczny paszę właśnie kupną do paszy własnorobionej, żeby wreszcie rozwiać pewne wątpliwości. Ale to za tydzień. Klaudia na wizję.
Albo ja, albo tutaj panny, które stoją przede mną.
Ale one, ale one kuprami.
Tak, e, jajeczka.
Ponieważ kurki nie chcą uczestniczyć w naszym filmie, postanowiłem największą kwokę dać na pierwszy plan. Halo kwoka, halo kwoka, tu przyziemny. Nie, może nie, nie, nie to wyjdzie, tobie nie wyjdzie to, co, o czym marzymy wszyscy.
Nic nie wyszło. Dobra, kamera na kury. <laughs> Tak, badania pokazują, że jajka od kur z wolnego wybiegu, jak już wcześniej wspominałam, lub karmione naturalnie, naszą paszą odcin- do odcinka odsyłamy, mają więcej witaminy A, która ważna jest dla wzroku, skóry i odporności.
Tak jest.
Witamina D wspiera układ kostny i odpornościowy. Witamina E, silny przeciwutleniacz chroniąca komórki. E, bardzo dużo witaminy z grupy B, B dwanaście, B dwa, foliany, e, które wspierają układ nerwowy i przemianę materii. Oprócz tego znajduje się więcej kwasów tłuszczowych omega trzy, które działają przeciwzapalnie i wspierają serce i mózg, jak również mniej cholesterolu i tłuszczów nasyconych. Poza tym badania również, między innymi w U S A i w Europie, pokazują, że jajka od kur z wolnego wybiegu lub żywionych naturalnie, czyli zielonką u nas, wiecie, jak mają trawę, resztkami z kuchni, jakimiś sałatami albo owadami. My też zajmowaliśmy się swego czasu hodowlą pewnych robaczków. Zawierają pomiędzy dwa a dziesięć razy więcej witaminy A, jak wspomniałam. Poza tym z-, od trzech do sześciu razy więcej witaminy D. E, więcej oczywiście i witaminy E, jak również wszystkie witaminy z grupy B. Czyli macie tutaj takie małe podsumowanie, dlaczego warto mieć jajka od swoich kurek, które hodujecie w takim tradycyjnym sielskim stylu, jak u nas na siedlisku.
Bez dwóch zdań bardzo ważnym aspektem jest również sama niezależność żywieniowa. Pamiętajcie, że w, w czasach, jakie mamy, dosyć takich dziwnych, niepewnych, kiedy jest wiele chorób i zamykane są te duże farmowe hodowle właśnie kurek niosek czy, czy broilerów, może warto pomyśleć o, o dziesięciu piętnastu kurkach, które będą pasły się na waszym podwórku. Przecież one nie zrobią żadnych zniszczeń, nawiozą wam wasze grządki. No, może zniszczeń w warzywniku to jednak zrobią, to a warzywnik <laughs> musi być akurat osobno od kurek. Ale pogrzebią, nawiozą wam trawnik i jeszcze od czasu do czasu dadzą wam świeże, dobrej jakości jajko. Także na dzisiejsze czasy jest to dosyć tani i fajny sposób, aby zacząć przygodę z tymi zwierzakami. Naprawdę kilka sztuk, takie dziesięć piętnaście, nie wymaga dużo roboty i bardzo łatwo um, zrobić systemy, które będą je utrzymywać przy życiu, kiedy wy nie będziecie mieli czasu, na przykład przez pięć dziesięć dni nawet, może, może i dwa tygodnie. Automatyczne systemy podawania wody oczywiście i mówimy i, i karmy. Także byleby ktoś przyszedł od czasu do czasu i pozbierał jajka, które wam zostawią.
Widzicie, kurki lubią grzebać i oprócz tego, co one sobie wygrzebią, co sobie znajdą, jakiegoś robaczka, również fajnym jest aspektem trzymania kur właśnie u siebie na siedlisku, że jak macie resztki po gotowaniu jakieś, to też fajnie można je zutylizować, właśnie dać kurkom. Trzeba pamiętać, żeby to nie były jakieś potrawy, które zawierają sól, bo tutaj to trzeba uważać, no ale niejednokrotnie kroicie coś, czy resztki nawet od cebuli, które kurki bardzo lubią, e, warto im podawać. No, w tym momencie, e, jeżeli nie macie takiej możliwości albo macie za dużo kompostu, e, na który wyrzucacie swoje resztki kuchenne, można dożywiać właśnie kurki. To zminimalizuje Wam koszt ich utrzymania, jak również później pozyskania samych jajek.
No i poprawi ich zdrowotność, bo pamiętajcie, tłuszcze wszelkiego rodzaju roztapiamy, do paszy wlewamy i one sobie to zjedzą. Ich same skorupki, jecie, macie za dużo białek, usmażyć z powrotem, sałatki, z rosołu resztki
A tutaj odnośnie skorupek, taka ciekawostka. Pamiętasz, ktoś nam o, o tym wspominał, że też posiada kury i wyobraźcie sobie, jego kurki nie lubią zjadać skorupek obcych kur, czyli znaczy obcych kur, sklepowych.
sklepowych.
Sklepowych skorupek po prostu kury nie jedzą, nie lubią, czują, że po prostu one nie są dla nich odżywcze, albo co gorsza zawierają jeszcze jakieś inne substancje, składniki, które kury No nie chcą jeść. No i dobrze.
Jak one to rozróżniają, my nie mamy pojęcia i ciężko, no nie sprawdzaliśmy jeszcze tego. Nasze pieczone skorupki wykorzystujemy, my je pieczemy i, i oczywiście gnieciemy na, na, na bardzo drobne i dorzucamy do paszy.
Tak.
Uwielbiają je jeść.
A tutaj w tym momencie wyjadają jeszcze takie resztki pokarmowe, bo w tym e, tutaj pomieszczeniu znajdują się nasze broilery, czyli kury pastwiskowe.
Pastwiskowe.
To są jeszcze pisklaki i często my im czyścimy tutaj te karmidełko i takie, no żeby wiadomo, nie dojady, tak, i tutaj wyrzucamy, <laughs> a kury w tym momencie czyszczą i robią porządek.
Nie dojady. Tak. Wprawdzie nie, nie, nie siedzimy teraz, czy ja nie siedzę tutaj przy nioskach, to są kurki mięsne, jeszcze na początkowej fazie swojego życia. Natomiast e, kurki wszystkie, czy to mięsne, czy, czy, czy nioski, produkują bardzo dużą ilość e, wysokoazotowego nawozu. Wymieszany taki z trociną, ze ściółką i po przekompostowaniu, które dzieje się bardzo szybko właśnie w, przez to, że, że są bardzo bogate te, te, te ich odchody, może stać się wspaniałym pożywką dla waszych ogrodów, dla waszych warzywników, czyli nie tylko jecie jajeczko, ale tak naprawdę wykorzystujecie odchody, aby, aby wasze warzywa rosły szybciej i były zdrowe. Naszym zdaniem niewiarygodnie duży bonus, który jest często pomijany i niedoceniany, bo każdy to yy, kojarzy, a bo zapach, bo trzeba się narobić. No nie, daje Wam to naprawdę wory do dobrej jakości kompostu, za które teraz w sklepach płaci się duże pieniądze, a tak naprawdę nie wiecie, co w nich macie. A jak się kury wie, jak się karmi, to i wie się, co jest w ich odchodach i, i później w kompoście, który daje się na warzywa. I zamykacie pełen cykl. Także wspaniała sprawa, yy, uważamy to absolutnie za dodatkowy dochód i bardzo duży benefit yy, wszystkich rodzajów zwierzaków, do których Was serdecznie namawiamy, bo to oczywiście nie tylko o kury, teraz jest o nich odcinek, ale yy, odchody zwierzęce robią robotę.
Tutaj akurat mamy kurę, która się kąpie. Widzicie, za, zażywa kąpieli, kąpieli błotnych piaskowych, ale poza tym, że tutaj jesteśmy, kury również e, ograniczają Wam populację szkodników, ponieważ wyjadają ślimaki, robaki, jakieś larwy e, i ogranicza Wam to w tym, możliw- w tym momencie potrzebę stosowania chemii u siebie na siedlisku.
Kąpieli błotnych.
E, wiadomo, no jeżeli macie ogródek, no to e, trzeba też <laughs> zabezpieczyć to przed kurkami, żeby nie weszły i nie zrobiły tam kipiszu, ale e, fajnym jest takim zabiegiem na jesień, właśnie jeżeli już Wam wszystko tam pozbieracie swoje plony z ogródka, które już e, daliście do słoików, czy w jakiś sposób e, przy, przechowujecie je, to w tym momencie warto wpuścić kury. One zrobią porządek, powyjadają wszystkie robaki, szkodniki, które się zalęgły w Waszych grządkach i będziecie mieć, na, o, oczywiście nie zlikwidują tego w stu procentach, ale ograniczoną populację.
Oczywiście.
Więc to jest dodatkowy element, że kury ograniczają populację szkodników.
Pamiętajcie, że również potrafią zapolować na mysz. Oraz jak macie króliczki, które zawsze nie, mają niedojady i one gdzieś tam spadają, kury wspaniale pod ich klatkami się sprawdzają i czyszczą wszystko do zera. My nie mamy problemów. Wtedy taki kompost, który spada, rozrzucony gdzieś tam na łąkę, bardzo rzadko nam zakwita owies czy pszenica jakaś niedojedzona, no bo po prostu kury zrobiły z każdym ziarnem porządek. I chyba szóstym punktem będzie, wiecie co, nie wiem, czy to każdego się tyczy, no nas z Klaudią na pewno. Lubimy sobie czasami gdzieś przysiąść i popatrzeć, jak te kurki się zachowują, te ich gdakanie, jak zniosą jajko, jak samiec obchodzi się z samicami, jak ustawia stado, jak się właśnie kąpią. Nieraz widzieliśmy wywaloną w ziemi kurę, mówił, kurczę, zdechło, coś się stało, ona po prostu zażywała kąpieli słoneczno, <laughs> jak ja mówię, błotnej, no piaskowej. I, I są takie zabawne, te ich styl chodzenia, te gdakanie, naprawdę to uspokaja. Nie wiem, czemu ludzki głowa, przynajmniej moja i Klaudii, jest skonstruowana tak, że gdzieś tam się zawieszamy na momencik i tak łapiemy kontakt z przyrodą. Jest to naprawdę fajna sprawa.
Warto zacząć od kurek, w szczególności też jak macie większe rodziny i małe dzieci, bo przy kurkach mogą dzieci nauczyć się pewnego rytmu i odpowiedzialności, że kurkom codziennie trzeba e, dać jeść, trzeba wyczyścić korytka, pamiętać o wodzie i o porannym wstawaniu. Więc to też jest pewien taki mobilizator i pokazywanie dziecku pewnych następstw i później konsekwencji, co to za sobą niesie, prawda? Jeżeli dobrze dbamy o kurki, to mamy dużą ilość jajeczek, dobrych i świeżych. E, też dzieci uczą się obserwować zachowań kurki, kurek czy kogutów, bo to też jest istotne. Kogut się inaczej zachowuje, kurki się inaczej zachowują. E, można, jako obserwator, i to myślę, że obserwowanie jest najlepszą szkołą dbania o same zwierzęta. Czy to o kury, czy to o już o większe zwierzęta, czy to o kozy, owce, Ale myślę, że kurki są jeszcze takie, dla, szczególnie dla małych dzieci. Pójdą do kurnika, pozbierają jeszcze jajeczka, chodzą za wami.
Chodzą za wami. Dzieci lubią szukać jajeczek.
Tak, tak, tak. I pianie koguta codziennie poranne, to jest coś fajnego.
Także
I zawsze jak my mamy gości, dzieci pierwsze co robią, lecą do kurnika. Czy są jajka? Czy są jajka? Gdzie są jajka? I to też fajne. Trzeba dziecku wytłumaczyć, żeby było gniazdo, jakiej wielkości, że lubi być w ciemności troszeczkę, że kurka lubi spokój. Można tutaj rozwodzić się naprawdę długo, godzinami i dzieci, pamiętajcie, młode są, to chłoną taką wiedzę i chcą, bo nieważne, w mieście tego nie uświadczą. No i jest to taka, no, no to jest ciekawość życia pewna, prawda? No.
i tak jak powiedziałaś na początku, i nauka opieki nad zwierzętami.
Tak, tak.
Bardzo przydatna później cecha odpowiedzialności się w tym momencie jakby wykształca. Oczywiście pierwsza inwestycja na kurki jest, jak, jak we wszystkim, jest, może być dosyć spora, chociaż tam przy dziesięciu piętnastu na pewno waszego budżetu nie załamie. Ale w, w perspektywie czasu, patrząc na to, że będziecie mieli własne jaja, własne zdrowe jaja, że zdrowie będzie wam się, no po prostu będziecie się trzymać w kupie lepiej niż na przykład na, na wyjałowionych produktach dyskontowych. Wydaje nam się, że w dłuższej perspektywie wspaniale takie kurki są w stanie się zwrócić. My wprawdzie tego nie robimy, ale wiemy, że wielu gospodarzy takie kurki na sam koniec ubija i ich nieśności i jeszcze można z tego bardzo wspaniały i smaczny zrobić rosół. Także polecamy, polecamy, polecamy. Kury są fajne, kury muszą być na każdym siedlisku, w każdym domu. Naprawdę nie wymagają dużo e, miejsca, natomiast e, musicie tylko upewnić się, jeśli mieszkacie gdzieś w miastach albo w takich bardziej zurbanizowanych e, miejscach, czy nie wiem, czy to plan zagospodarowania, czy, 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 czy jakieś tam, nie wiem jak to się nazywa, obostrzenia są, że nie możecie mieć żadnych zwierząt.
Obostrzenia.
Przy czym same kury nie są bardzo głośne i upierdliwe, może tylko jak zniosą jajko, trochę dają o tym znać, się cieszą. Natomiast koguty są głośniejsze, ale kogut nie jest wymagany przy kurkach. Jest dobrze go mieć, natomiast nie jest wymagany. Jak widzicie, kurki teraz mają siestę, są objedzone, yy, nagrzewają się po, po kąpielach bardzo często właśnie piaskowych, no i mają tą chwilkę takiego spokoju. Yy, za godzinkę, dwie znowuż ruszą na poszukiwanie jedzenia. Yy, wprawdzie w korytkach ciągle pełno, ale do wieczora wszystko wyjedzą.
I taki, wiecie, aspekt, aspekt, który jest bardzo mało doceniany albo bardzo mało mówiony, że pamiętajmy, że jeśli my usamodzielniamy, czyli wszystkie benefity, które już powiedzieliśmy, to sobie znacie, i kiedy my usamodzielniamy się i, i jakby stanowimy swój własny sklep spożywczy na, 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 w miejscu, w którym żyjemy, robimy bardzo ważną rzecz. Na mini skalę uciekamy z systemu i, i jakby nie zgadzamy się po troszeczkę, jest to taka nasza mała, ma, mały sprzeciw na traktowanie zwierząt w sposób e, przemysłowy. Na miniskalę te zwierzęta mają naprawdę dobre warunki, jesteśmy w stanie o nich bardzo dobrze zadbać i nie ma osoby, która mi teraz powie, że chów klatkowy, który w ogóle jest wynaturzeniem, ale chów na przykład nawet na farmach, gdzie one mają jakiś wybieg, ale, ale bardzo są stłoczone i nie widzą nigdy słońca, jest tak jakościowy, jak po prostu kurka żyjąca sobie w ten sposób. Ja zdaję sobie sprawę, że ryzyko jest większe, bo i lisy, i, i jastrzębie, natomiast one mają naprawdę dobre życie i długie życie, znacznie dłuższe niż na farmach, gdzie są mocno eksploatowane. Także tego typu podejściem, pomimo wszystkich benefitów, jakie Wam dają, zdrowotnych, oszczędnościowych i edukacyjnych i przyjemnościowych, po prostu im również zapewniacie, jakby okrawając po troszeczku rynek jajeczny, bo, bo po prostu sami tworzy, macie jajka, okrawając w ten sposób robicie mniejsze zapotrzebowanie i mniej kurek jest tak no, niehumanitarne traktowanych. Naszym zdaniem jest to również pewnego rodzaju plus, nad którym mało osób się zastanawia, no bo zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo jakby mały uszczerbek na ich zdrowiu, no bo każdy ma tam po kilkanaście, kilkadziesiąt kurek, nie jest to duża liczba, ale gdyby tak sto osób naszych widzów albo dwieście osób założyło kurnik i tych kurek byłoby znacznie więcej, no to już byśmy uszczeplili procentowo albo raczej promilowo, w jaki sposób są traktowane. Pamiętajcie, że wszystko zależy od nas, konsumenta. Jeśli my pokazujemy, że czegoś nie chcemy, producenci zmieniają sposób chowu zwierząt, bo na to jest popyt. I, i my jesteśmy osobami, które starają się jakby rozświetlić, pomimo, pomimo cen, jakie są, że są znacznie większe takich produktów, ale rozświetlić to, że, że w ten sposób chowane zwierzęta są dla nas znacznie, znacznie zdrowsze i wiele idzie innych aspektów, które pomagają nam w życiu. Ja chyba to cały czas mówię to samo, prawda? <laughs> Prawda? Chyba, prawda?
Prawda? Ty jak kogut teraz tą głową, prawda? <laughs>
Mam tu kurę.
Ty uważaj, kogucie, uważaj, uważaj.
<laughs> Koguć. Dobra, dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Myślę, że, że co chcieliśmy przekazać, to przekazaliśmy. Jeśli potrzebujecie więcej informacji, piszcie w komentarzach. Natomiast yy, rozwijajcie sami w swojej głowie tego typu pomysły.
Znacznie łatwiej hoduje się dziesięć piętnaście kurek niż na przykład jak my mamy czterdzieści niosek i sto niosek i dwieście niosek. Wszystko w zależności od tego, co chcecie. Są różne systemy do różnych ilości, tak samo ze zwierzętami, a naprawdę nie ma osoby, która by zjadła nasze lody albo po prostu od nas jajek nie dostała, która nie mówi, że różnica między sklepowymi a naszymi jest zauważalna, mocno zauważalna. To, to nas bardzo cieszy, bo, bo przy jakby ilości pracy, jaką wkładamy w produkcję naszych paszy, te zioła, to wszystko i w ich zdrowotność, którą staramy się unikać chemii, że, że, żeby po prostu były zdrowe, no to przynosi efekty i my jesteśmy zadowoleni, no bo to chyba o to chodzi. A teraz Wam pokażę, jakiego korzenia wielkiego wyrwałem i o tym wszystkim już powiemy w niedzielę. Zapraszamy na niedzielny odcinek vlogowy. A może i pokażemy, jak Klaudia się zgodzi. Ca, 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 capa.
Nie, zobaczymy.
Nie, <laughs> zobaczymy. Tu nie obiecuję, to wszystko zależy od szefowej, ale, ale jak szefowa się zgodzi, będzie capek.
Tak. Dobra.
Bo mamy takiego fajnego, ach, ładniusi, jak ja. <laughs> Tutaj, o, tu mamy małego korzonka, a tam wywaliłem dużego korzenia. Sam go podkopałem, a resztę już zrobił traktor.
Leży przede mną, bezczelna. Ja do pracy, a ta leży. Byś się wstydziła.
Życie, gdybyś znosiła więcej jajek jak ja, to też byś miała chwilę relaksu.
To no, to, to widzisz ją?
Za mało wysiadujesz, Klaudia. <laughs> Jajeczka. <laughs> Ja nie wiem, czy my mamy program dla dzieci edukacyjny, <laughs> czy dla dorosłych z różową serię.
No nie wiem. O, no co? Przeszkodziła ci pancia.
A tak było jej dobrze.
Dobra, koniec. Zostawiamy kurę. Niech się wymyje w końcu.